Akademię Makijażu Ewy Filipeckiej wybrałam głównie z kilku powodów. Pierwszym z nich była właśnie sama osoba pani Ewy. Bardzo dużo dobrego słyszałam na jej temat od wielu wizażystek już malujących w Kielcach. Natomiast dwa, też nie ukrywajmy, miejsce zamieszkania, ponieważ do Akademii miałam jakieś siedemset metrów, więc szybciutko mogłam sobie poświęcić czas na to, żeby, żeby przebiec i nie musieć ruszać auta czy jeździć autobusem. Więc to taka czysto praktyczna też kwestia. Natomiast kameralne grupy, czyli ilość osób bardzo niewielka w tamtym czasie było dla mnie też rzeczą istotną. Uważam, że wtedy faktycznie więcej się można nauczyć, dostajemy większą wiedzę od osoby, która nas, nam poświęca czas i jesteśmy bardziej zaopiekowani, więc tutaj to na pewno miało bardzo duże znaczenie. Cała akademia, czyli rok czasu, to były bardzo intensywne zajęcia i też pamiętam swoje pierwsze makijaże, które w tamtym czasie wydawały mi się, że były bardzo dobre, natomiast jak teraz patrzę na te zdjęcia, to już niekoniecznie, bo rozblendowanie, roztarcie cieni, gdzie makijaż wyglądał troszeczkę jak flaga N R D. Teraz jak na niego patrzę, to nie do końca bym, bym powiedziała, że to malowała Ania Mucha akurat. Natomiast no wtedy to byłam bardzo dumna, oczywiście, jeszcze wysłałam pracę nawet na mistrzostwa, także teraz pewnie bym się dwa razy zastanowiła. Także tutaj cała akademia i rok poświęcony na naukę na pewno był rokiem, w którym można było rozwinąć swoje możliwości, poznać wiele fantastycznych osób i też brać udział w wielu interesujących wydarzeniach, czyli pokazach mody, wyborach Miss. To są takie momenty, kiedy mamy możliwość właśnie poznania całego zawodu wizażysty, który wbrew pozorom nie jest taki łatwy.
Dla mnie istotne było, istotna była atmosfera w tej szkole, że ona była taka bardzo przyjazna, że wszyscy ze sobą się zżywają, że jedna osoba może liczyć na drugą, na bardzo duże wsparcie. To są takie mm, najfajniejsze wspomnienia, jakie, jakie wynoszę stamtąd i nie ma drugiej takiej szkoły, podejrzewam, że, że, że w całej Polsce z tak fajną atmosferą, taką przyjazną, z takim, z takim zgromadzeniem bardzo wspierających się osób.
Akademia Makijażu dała mi personalnie bardzo dużo pewności siebie, Inaczej teraz widzę siebie jako osobę bardziej pewną, bardziej otwartą, podkreślającą swoje zdanie i nie bojącą się jakby nowych wyzwań. Więc przede wszystkim najważniejsze to pewność siebie. Drugie oczywiście warsztaty, fachowy warsztat makijażowy, bardzo duże umiejętności, czysto teoretyczne, ale też i praktyczne.